Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Na program Szybkie Metamorfozy zaprasza Biuro Styl, producent blatów oraz właściciel marki Globalwood i Art Paret.
Przed nami remont, nieduży, metamorfoza pokoju nastolatki w stylu boho. Na ścianie pojawi się art paret, panele drewniane, naturalne oczywiście, jak to w stylu boho, wszystkie materiały będą naturalne, rośliny, inteligentne oświetlenie i trochę metamorfoz, jeżeli chodzi o meble.
W tym roku pojawiło się kilka nowości w palecie farb ceramicznych, gdzie również są kolory szare, gdzie są kolory jasne, gdzie występują off-white'y. Sypialnia jest to takie wyjątkowe miejsce w naszym domu, bo jest to nasza oaza spokoju, relaksu, wypoczynku. Powinna być urządzona zgodnie z naszymi preferencjami i w kolorach, które lubimy, w których czujemy się dobrze i które nas pozytywnie nastrajają. Ja też mam do Ciebie taką prośbę, żebyś zwróciła uwagę na nowe kolory, które pojawiły się w ofercie Magnata w tym roku.
Dzień dobry Pani Kasiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Za mną art paret, nie wiem, czy to widać, o tutaj na ścianie, na całej ścianie, od sufitu, aż tutaj za łóżko. Przepięknie to wygląda, jestem zachwycona. U nas w wersji takiej jodełkowej, ale wiem, że też są inne warianty.
Biuro Styl, właściciel marki Global Wood, y, oczywiście cały czas podąża za trendami, więc y, my jesteśmy w dziale Global Wood odpowiedzialni za drewno. Także wprowadziliśmy kolekcję Art Paret, która jest na dzień dzisiejszy na rynku od jakiegoś pół roku i cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, ze względu na obłok dębowy po prostu i dostosowanie się do trendów rynkowych. Chciałam podkreślić, że przede wszystkim jest to produkcja polska, bo to jest bardzo ważne, rynek jest zalewany przez produkty chińskie, a tutaj mm, chcieliśmy wprowadzić coś, co jest robione ręcznie na naszej produkcji. Panele można układać tak naprawdę na wszystkich powierzchniach, są łatwe w montażu, można tak naprawdę przykleić do ściany bez żadnych dodatkowych montażystów, więc każdy może wykonać taki montaż sam w domu. Zacznijmy może od paneli, które są za mną tutaj na sztaludze. Są to panele w formie kwadratu. Mamy dwa rodzaje, są panele frezowane, jak i ułożone w jodełkach. Panele frezowane są na bazie czarnego M D F-u, który poprzez frezy jakby wybija się z środka. Frez jest zrobiony w taki sposób, aby klient docelowo mógł sobie na ścianie ułożyć wszelkiego rodzaju wzory. Od jodełki po karo, tak naprawdę ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia w tym momencie. Druga pozycja, którą tutaj też widać, jest to jodełka francuska, która też bardzo popularna jest obecnie na podłogach, więc nasi klienci przeciągają sobie podłogi na ścianę. To są panele listwowe o wymiarach pięćdziesiąt na dwa siedemdziesiąt pięć i to już są panele niefrezowane. Tam jest, jeśli chodzi o bazę, jest to płyta wiórowa w czarnej melaminie. Na to są naklejone listewki z czarnego M D F-u, dlatego ta przestrzeń pomiędzy tymi listewkami wydaje się taką głębią czarną. A na wierzchu również mamy ten sam fornir, który znajduje się na panelach modułowych w czterech wybarwieniach, począwszy od naturalnego dębu, skończywszy na bardzo takim ciemnym, czekoladowym kolorze też dębu. Mhm.
Bardzo dziękuję, świetny produkt, na pewno się jeszcze pojawi u nas. Pozdrawiam Cię serdecznie.
Dziękuję bardzo, cieszę się, że się spodobały nasze produkty i zapraszamy po więcej, bo na pewno będzie ich sporo.
Zwykłe białe meble za pomocą pewnych sztuczek D I Y będą wyglądały zupełnie inaczej. Na przykład ta szafa. Pomalowaliśmy fronty białe na grafitowy kolor i wypełnimy je ratanem. Ratan to jest siatka dekoracyjna do mebli, wykorzystywana w plecionkarstwie. Pojawi się na czarnym, grafitowym tle, żeby jeszcze bardziej uwidocznić strukturę siatki. Zmienimy też łóżko. Łóżko też zostało pomalowane na ten sam grafitowy kolor, a tam ratan pojawi się na zagłówku. Kontakty i włączniki białe ze złotym detalem, czyli kontakt Simon osiemdziesiąt dwa Detail. Ten złoty detal świetnie przełamuje, podkreśla w jasnym wnętrzu białe kontakty i włączniki. Inteligentny czujnik ruchu automatycznie wykryje twarz i ją podświetla. W tym pokoju w newralgicznych miejscach znajdują się żarówki inteligentne. Na suficie centralnie w bardzo ładnym, naturalnym kloszu żarówka Smart, która jest inteligentna, można nią sterować głosowo lub z aplikacji. Aplikacji Yeelight oczywiście, plus Google Smart Home Kit, Amazon Alexa. Żarówkę można włączać i wyłączać, dostosowując do własnego trybu życia. Oczywiście też zwiększać jej moc i barwę. Oraz żarówka, przy której teraz sobie siedzę, filament, która nawiązuje do estetyki dziewiętnastego wieku, idealnie łączy tradycję żarówki Edisona z nowoczesną technologią i inteligentnymi funkcjami. Można ją sterować za pomocą głosu oraz aplikacji. Jeżeli wygodne spanie, to kołdry i poduszki i różne cuda do spania z Wendre. Na przykład poduszka Bloom, dlatego że ma taki piękny, bloomowy nadruk i już ładnie wygląda jeszcze bez poszewki, ale co najważniejsze, ona jest bardzo sprężysta. Dalej, moja ulubiona poduszka ortopedyczna aloe vera, czyli bardzo przyjemny rozmiar, czterdzieści na sześćdziesiąt. Dostosowuje się do naszego ciała, do naszego kręgosłupa, do spania na plecach, do spania na boku. I aloe vera, powierzchnia z dodatkiem aloesu. Też spanie z aloesem, tylko w troszeczkę innej formie, z bardzo ładną zieloną kederką. Taką kedrę też ma kołdra antybakteryjna, mięciutka i wygodna. Letnia, lekka, na pojedyncze łóżko, jest całoroczna, można ją prać, minimalizuje rozwój roztoczy i ma właściwości antybakteryjne. Redukuje rozwój bakterii prawie do stu procent. Pokój dla nastolatki w stylu boho. Lekki, przyjemny, jasny, połączenie naturalnych materiałów, takich jak ratan, wiklina, rafia, drewno, sznurki, makramy i oczywiście rośliny. To wszystko na jasnym tle Zieleń bardzo ładnie tutaj wybija. Tematy są też bardzo naturalne. Boho, czyli takie artystyczne, ale w sposób potraktowany w sposób lekki i z taką lekką nonszalancją. Przez to wnętrze jest, ma taki luz. Myślę, że nasza nastolatka będzie tutaj bardzo szczęśliwa. Nie tylko dlatego, że, że rośliny będą jej oczyszczać powietrze, nie tylko dlatego, że ma huśtawkę na środku pokoju i że pokój jest w ogóle duży i przestronny, ale po prostu tutaj można się poczuć dobrze.
Na program zaprasza Magnat, producent ceramicznych farb do wnętrz z gwarancją plamoodporności.
Sponsorem odcinka Szybkich Metamorfoz jest Yeelight, producent inteligentnego oświetlenia do Twojego domu.
Na program Szybkie Metamorfozy zaprasza Biuro Styl, producent blatów oraz właściciel marki Globalwood i Art Paret.